Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na filmie, moi drodzy, obiecałem, że będę pokazywać moje aktualne karty X X L z kolekcji Road to Russia dwa tysiące osiemnaście. Tutaj macie malutką kartę limitowaną Messiego dla porównania, że to są karty X X L i mamy tutaj takich zawodników jak Wesley Sneijder, Falcao, Eden Hazard, Philippe Coutinho, Leo Messi, Cristiano Ronaldo, Diego Costa, Sergio Aguero, Arjen Robben, Neymar, Antoine Griezmann i Gareth Bale. Czyli jak możecie sobie policzyć, dwanaście kart. Brakuje trzynasta Kevin De Bruyne. I wtedy, z tego co wiem, byłby komplet. Nie wiem, czy jeszcze coś nie wyjdzie, ale na chwilę obecną jest trzynaście kart X X L, więc tylko jedna karta mi jeszcze brakuje. Krótki filmik, moi drodzy. Prezentacja zakończona. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.